Hej, witam Was bardzo serdecznie w moim nowym daily vlogu i dzisiaj witam Was już z samochodu, bo wybieramy się do takiego parku rozrywki, który nazywa się Farma Iluzji. Tutaj od tej mojej miejscowości są położone chyba mniej więcej czterdzieści kilometrów, czyli całkiem niedaleko. Dużo ostatnio się słyszy o tej Farmie Iluzji, że jest naprawdę godna polecenia i godna odwiedzenia, dlatego dzisiaj zabieram Was tam ze sobą. Mam nadzieję, że ten dzień będzie fajny i fajnie go spędzicie razem z nami. My właśnie wyjechaliśmy z domu, zajechaliśmy sobie tutaj jeszcze do sklepu po jakieś tam drobne rzeczy, po picie czy po coś takiego. Jest godzina dziesiąta czterdzieści dwa i właśnie w tym momencie będziemy odjeżdżać niemalże spod domu i jedziemy właśnie do tej farmy iluzji. Tak więc zapraszam Was do oglądania dalej.
Zobacz, idziemy powoli. No chodź.
W kolejce.
No czekaj, Dziba, nie wpychaj się.
Somewhere out here, way up high in the stratosphere, there's someone watching over her life. It rains when she's crying. The sun comes out when she's smiling. The world weeps when she's yearning. But The sun is shining and the sky is blue. What better way than to spend it with you on a day like today? Today's the day. All I wanna do is party with you. Hey, bottoms up, here we go again. Bottoms up, here we go again. Bottoms up, here we go again, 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 again. I say, hey girl, I don't wanna do anything without you. Say, hey girl.
To ty wsadź tam ręce i powiedz, co tam było. <laughs>
Ja.
No to drugą wsadź, a nie tą z zegarkiem.
Ja.
Tylko nie wyjmuj.
A, no bo to się nie da wyjąć tutaj.
A, a co tam było?
Tutaj to jest jakaś kość chyba. No to włóż rączkę. Włóż tu rączkę.
Nie. Jezu, no weź. A co tam było?
Tutaj jest siatka chyba.
To wy przelećcie, a, ja, a my tam wyjdziemy. Pilnujcie Kamilę.
Tutaj ktoś za ręce łapie.
<laughs> No weź.
Żartuję.
Ziemi dużo.
Co tam było?
Tu nic nie ma.
A jeszcze tutaj masz takie dwa na dole.
Chodź, dziadek. Włóżmy rękę w otwór.
Jesteś, jesteś miziastego.
Uuu.
Chyba omiatnie.
No. No nie, trochę jej nie wyszło. Ale i tak wraca.
No czekaj, tata pchnie.
Jak ci się podoba?
Czad.
Czas.
No.
To czas. To za tydzień idziemy do tego drugiego.
Mhm.
No. Znów się nie będziesz odzywał?
Mhm.
Lenka? Dobre? Mniam?
Dasz polizać?
Dobra.
Wow. Jej. Jej. Tu.
Zobacz, włóż tu rączkę.
Włóż tu rączkę.
O!
Widzisz siebie? Dotknij prawego ucha. Zobacz, jak do góry lecą te. Jak woda leci do góry.
Kropelki.
Widzisz? Czad.
Jest woda normalnie? Ciepła do tego.
Ja, ja, ja.
To trochę może, może zniechęcić.
No, ci powiem, my jak tu przyjechaliśmy, to jeszcze mielibyśmy w dobrym momencie, daj spokój.
No zobacz, też tak. No niedługo będziemy jechać do dziadzia. O, dzióbku, no tak. Uśmiechnij się, bo...
Focha masz? Pysia. I co, minął foszek? Nie. Nie minął. A ty też masz focha? Tak?
Tak.
Jak zwykle.
Za słupek.
<laughs> Byś gapa.
Ja wam pomogę.
To było patrzeć. Podobało ci się?
Tak.
Tak? Pojechałbyś tam jeszcze raz?
No. Jak dziuba będzie większa.
Zarekomendujesz? No, bo teraz też to taka była za bardzo kicająca. Rekomendujesz, tak?
Tak.
Żeby wszyscy odwiedzali?
Polecam i zapraszam.
<laughs> Falson.
Tak.
<laughs> A ty polecasz? Polecasz? Farmę iluzji, czy nie bardzo? <laughs> To za tydzień jedziemy do tej doliny. Bo to jest dolina jakaś tam, nie?
No to jest sześć kilometrów stąd chyba jeszcze.
No tam w Jabłonowcu.
Tylko nie wiem, w którą st- A, w którą stronę Jabłonowca.
No tam po drugiej stronie ulicy tak jakby trochę.
Mhm, mhm.
Na skrzyżowaniu w drugą stronę się skręca. Tam są jakieś wróżki chyba. Czytałam.
Wróżki.
No jakieś wróżki tam są, bo to jest jakaś taka magiczna kraina, czy coś tam, coś tam. O, czarodziejska.
Czarodziejska kraina.
I tam podobno mia...
Będą wróżki. Może elfy będą.
No miały być wróżki. Nie wiem, czy będą elfy. On bez świateł jedzie pipa.
Ale ty mnie nie nagrywaj.
Focha masz?
Mam focha.
Tak?
Tak.
Mhm. Za co?
Zakolorowany.
Za kolorowanki. Zazdrościsz?
Tak.
Kupię ci. Jest kilka tych, kilka wariantów różnych. To jakiś ci ten zasponsoruję. A kredkami możemy się podzielić.
Kupię sobie swoje.
Dobra. Już? Minął ci foch? Nie.
W parlamencie życie rozwiązania konieczne do odbudowy zaufania i rozpoczęcia rozmów.
Tak.
Straciliśmy już tyle czasu, że nie można dalej zwlekać.
Chodź, robimy sobie tak. O tak. <laughs> Chodź to.